Witam, witam ponownie w Far Cry sześć. Lecimy, proszę państwa, od razu na misję fabularną. To już może być końcowa naszych spotkań z Maximas Matanzas. Lecimy do Bicho Bicho. Ostatnio się schlał jak ostatni Maximas, no ale teraz on jest partyzantem, więc może nam, może nam coś pomoże, co? Łapa w górę i lecimy.
Oh, oh, Danny, come here, come here, come here!
Już czeka. Już, już.
I thought Radio Libertad would fix everything, but everything's fucked.
Mm.
Talia's doing some crazy shit. I haven't slept in days. I...
Buchlejesz.
Nothing's been right since Paolo left. My dealer swears he saw Paolo at the airport, and he was with that fucker Bembe. Danny, you can't let Paolo leave. He's the only thing that could put Talia back from the cliff, Carnal. I even tried to get Paolo, got as far as the airport gate, and then boom, soldiers everywhere. I squirted a little and I ran. You know I'm no good with soldiers, Danny.
Mhm.
You got to get Paolo back. You got to make everything okay again.
Dobra, bęben jeszcze.
Hmm. You might want to do this on the download, Danny.
Po cichu?
There's a lot of soldiers down there.
Chłopie! Gdzie po cichu? Teraz tego nie będziemy robić. Ty wiesz, w jaką my grę gramy? Biczo? To jest Far Cry. Tu się nie robi po cichu. I dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, którzy latają ze snajperką z tłumikiem, nie? Eee, tu, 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 tu.
Paolo, what did you get yourself into?
Ja nie chcę po cichu. To jest już końcówka gry, to tu się na całego walczy.
Hmm. Camera.
Dobra, ale jest jeden alarm. Dobra, jakieś samochodziki, żołnierzyki i taka zabawa, tak? Terrorista z od razu. Dobra, panie, pyk. Pan się nie odzywa. Dobra, alarmik zszedł.
This place is crawling with soldados. They must have been waiting for Paolo.
Kurde. Niedobrze, a gdzie tu mają alarm w ogóle? Nie macie alarmu, tylko kamery?
What?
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 Dzień dobry. Ja do kolegi.
Where are you, Paolo?
Ominął ostatnią imprezę i nie wiadomo, co się dzieje. Dostać się do terminalu.
Git, good. Kurde. O, prawdziwe lotnisko. Otwieraj! O, ten mocniejszy. Nie, wcale nie. Dobra, gdzie wy tu macie terminal? Jara. A może tu? Tu jest check-in. Cicho tam, cicho.
Where is it? Need to find Paolo.
Chyba że najpierw muszę wszystkich ściągnąć. Zobaczymy. Dobra, tu jest majster. Majster Anton. Chyba po strzałkach, co? Dobra, polecimy po strzałkach. Tu. Dzień dobry, dzień dobry.
Locked up tight.
Is that you, Danny?
Ja mam bilet. O, bęben.
Just a guerrilla I wanted to see.
In the clear.
Co ty tu robisz?
I'd like to think you're here to see your dear friend Bembe. But we both know you're after Paolo.
Where is he?
He's supposed to be on a first-class flight to Miami right now.
But you sold him out.
Mm.
No, no, no. This was one of life's rare surprises. Soldados were waiting for me, Rojas. So I struck a deal.
So that's when you sold him out.
I traded for my freedom and kickbacks. But I'm not heartless. I will tell you where they took him. Paolo's in a resort in Barrial.
If they've done anything to him, I'm coming for you.
I tak przyjdę.
Promises, promises. If I were you, I'd hurry, Rojas. Paolo's not in the safest of hands.
Co? I tak przyjdę, bęben, po ciebie. Dobra. El Doktor zabrał. Do którego? O kurde, do kurortu. Dobra, lecimy desancik. Tylko, czy tu jest coś pokazane? Hmm. Wydaje mi się, że do tego, bo ten jest tak strzeżony, a ten nie, co? Dobra, desancik i lecimy. Chociaż może być tak, że trzecia opcja, po prostu dwie będziemy musieli przeszukać i gra losowo tam wybierze, nie? Która jest ostatnia. Tak często się dzieje w takich wypadkach, ale, ale spoko. Spadachron będzie działał.
Hey, Bicho!
You are a real Yaran hero!
Nie.
Shut up for a second. He's been captured. They took him to a fucking resort.
A resort? What does that mean? Is Paolo okay?
W czasy pod gruszą, coś takiego.
Is it a nice resort?
Bicho! I'll call you when I have him, okay? Why would they take Paolo to a place like this?
Oj. Do kogo wy strzelacie w ogóle?
Paolo! Are you here?
Paolo! No ja wiem. Ciężko powiedzieć.
Paolo's not here. Fuck.
Kurde. Dobra. Czyli widzę, że zagrywają w ten sposób, co mówiłem. Musimy lecieć na kolejne. Najlepszy jest desancik, no to jest śmieszne. Jesteśmy obok tego. Desancik szybszy, bo to i tak mamy taką taką szybką podróż też, to jest moim zdaniem przewaga, jak gracie na konsoli nowej generacji, że bardzo szybko wam się to wczytuje, nie? To co, środkowy? Dobra, środkowy. Kurde, ten wygląda ładnie, ale tamten jest taki mniejszy na uboczu, więc ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że to będzie po prostu trzeci. Obojętnie co zrobimy. Nie ma.
Paolo better be here, or Bembe's a dead man. Paolo! It's Danny!
Bęben i tak jest dead.
Paolo!
Paolo! Ej, jest!
Paolo!
Czekajcie, jest.
Paolo! Shit. Special forces.
Ej, jest, jest gdzieś, nie? Tylko gdzie go słychać? Tu nie wejdziemy. Kurde, gdzieś w ogóle jest otwarte?
Paolo! I'm not leaving without you!
O kurde, ciekawie. Tu coś jest. Oh no.
Easy, Danny. Easy.
O nie. Co on mi wstrzyknął?
I love these new phones. They're so thin.
Ja pierdykam.
Oh, pain is a part of progress. Yeah, I learned that from Castillo. Look at Viviro. It would have gone nowhere if I hadn't created the outcast camps.
You know, orphans like you make the best test subjects, along with the poor. Anyone on the fringe of society.
Ja pierdykam, ej.
That's point five C C's of P G two forty, what you call the poison.
Ale jaja.
It's being pumped into your bloodstream. Doctor's orders. All I have to do is call.
What? Ej, kurde, Dani, trzymaj się. Talia.
Miss me, motherfuckers?
Wyciągnij mi ten telefon.
Come on, cariño, you're safe. You're with me now.
Uh, uh, he put something in me. Oh, God. He put something in me.
What?
Get out to Matias. Fucking go.
Oh, okay, okay. We meet there.
No nie no. A mówiłem, że ktoś musi umrzeć, nie? Ale oby nie ta Talia. Dobra, w sumie nie da się wskazać. Jedynie Bęben może zginąć.
Uh, Matias. Need your help.
Danny, I can't talk right now. I got Paolo on the way with Talia.
He was fucking El Doctor. He poisoned me.
Ja pierdykam.
Need to get it out.
Okay, you need to get to my clinic on your own. Take the road north. It's a straight shot to me. Got it, Danny? Danny?
Jadę, jadę, dobra.
A car. Need a car. Won't make it if I walk.
Mam tu auto, spoko.
Move, Danny. You have to get to Matias.
Kurde, ten... Ej, to mi się chyba wydaje, co?
Danny, please take a moment and, for science, tell me how you feel.
O kurde. Dobra, to mi się wydaje.
You're not real.
By now, the P G two forty has worked its way past the blood-brain barrier.
Weź się, panie.
Shut up!
Your neurons are firing randomly as they shut down.
Jakie haluny.
Your subconscious is taking over.
Ej, dobra jazda.
Shut the fuck up!
I have one request. Please leave your body in one piece for the autopsy.
Kurde, ale... Gdzie my mamy dojechać? Tutaj. Dawaj, dawaj.
Uh, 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 fuck!
Nie dzwoń do mnie!
You don't give a fuck about Libertad or Castillo. You just like shooting guns.
Lita! No, this isn't real.
Don't you get it? I never should have been on that boat, Danny. You put me there.
We had to leave.
O kurde.
Castillo was rounding up everyone.
No, Danny. They were coming for you.
No patrzcie, jaka burza, nie? Ej, mega, mega.
I should have been with Clara, but I came to the city to say goodbye to you.
Uh, how was I supposed to know?
You took my place in Libertad. You just left my body rotting on the beach. It should have been you.
Dobra, no takie wyrzuty można mieć, ale to...
Uh, I'm sorry!
You had to be the lucky one. How does it feel?
Robię co mogę, już nic nie zrobię z tym. Tylko teraz dotrwać do tego Matiasa, ale jaja. Kurde, jeszcze dzwonią.
No. No, no, no!
Huerfanos Body Shop? That was your big American dream?
Alejo.
That's a terrible name. The Zorber Body Shop has such a better ring to it.
Alejo?
You know what Huerfano says to me? He screams, pity fuck. I was supposed to be drowning in Yankee pussy.
You weren't supposed to die. It all happened so fast.
I wasn't supposed to die. Is that all you have to say to me, Danny? You left my fucking corpse on that rooftop.
They were going to kill us too.
After the bullet went into my brain, I could still see.
Dobra, idę z buta już.
I lived just long enough to watch you and me.
Pierdykam.
Alejo, please, stop.
Ja cię kręcę. I to jest lekarstwo, nie? Jakie fajne lekarstwo. Super działa.
Danny, you're next. Paolo, keep her steady.
I shouldn't have left her. I shouldn't have left her. It was fucking Bembe. He sold us out.
Not like this, not like this. We were supposed to die together, remember?
Danny, what are you doing?
Oh no.
Danny! Listen to me, Danny. Drop the knife!
Ja pierdykam.
Ay, Dios mío, Danny.
Ale to się chyba rozlało już. Co?
Welcome back, idiot.
Mm.
How's Talia?
You're both lucky you have the best doctor in Yara.
Where's Paolo?
Just outside. Said he had a war to plan.
Fuck.
Now cut yourself open again, and I am not putting you back together.
No, ostro podziałał, nie? Z pięć litrów poleciało. Ukończono operację. Zguba i znalazca. Chwalebny przywódca.
O, awansik. Czternasty level. No to bronię możemy sprawdzić sobie następnym razem. Porozmawiaj z Paolem. Dobra, lecimy jeszcze tutaj fabularnie, żeby ten wątek zakończyć ładnie. Natomiast później polecimy sobie na jakieś takie fajne bronie. Może jakieś poboczności. Zobaczymy.
Just the guerrilla I need. Bicho's gone crazy. Screaming about Bembe. Blaming him for what happened to you, me, and Talia. Last night, he took off while we were sleeping. I think the idiot's gone after Bembe. Don't know how Bicho thinks he's going to track him down.
Mm.
Bicho always had our back, and we never... Just find the little shit, okay? We're going to war. I need to rally our people, train them. That means no one gets left behind, even Bicho.
No pewnie, przecież to jest najlepszy Garia.
Good luck. At this stage, every guerrilla counts.
A jak? Dobra, co tu proponujecie? To jest gdzieś tutaj, tak? Dobra, polecimy szybko. Ale jaja, no nie no. Po takiej imprezie to go nie zostawimy, nie? Byczek Fernando.
¿Qué volá?
Siema, siema, może... Może pożyczycie mi tego motorka? Kurde. Motorek z dodatkowym siedzeniem, jak w dziku. Okej, lecimy. Lecimy na wojnę. Rucz, ruszył za bębenem. Najpierw zajrzę do domu. Okej. Już kiedyś byłem. Zobaczymy, zobaczymy. O kurcze. Spokojnie, spokojnie, Dani. Tu nikogo nie ma.
Bicho! Bicho! You crazy come mierda. Where are you?
Uuu, bardzo fajny karabin. Mm. Przy, serio? Ale beka. No dramat się odbył, ale...
He's not here. Maybe he left something lying around that will tell me where he went.
Tutaj, tutaj. Spoko. O! W budynku aukcji Rodeo Lescano.
So, Bembe's buying weapons from the military. Looks like the handoff was at the rodeo.
Hej, bum bum.
Oj, dobra, jest. Mm. Viva Libertad. Bembe podkrada Viviro.
Skimming some Viviro off the top, huh, Bembe? I should check that warehouse.
Hm. Dobra, czyli mamy... Czyli mamy dwie sprawy.
If I find Bembe, I find Bicho. Be alive, mi socio.
Okej, good.
Oi, Paolo. I think Bicho's done something stupid.
What's he done this time?
He's really going after Bembe.
Stupid come mierda.
Don't worry. I'll find him before he digs himself too deep.
Hurry, Danny. Bicho's no match for someone like Bembe.
No ja no pewnie.
Is that perro friendly?
Chociaż jest mocnym Garia, ale... No niestety. Butelką go nie zabiję. Proszę państwa, patrzcie, jaki mam środek transportu świetny. Nie, traktorek. No, niezła jazda. Traktorkiem można wszystkich rozjeżdżać. No dobra, dobra. Spokojnie.
Bicho set the bulls loose on everyone. What a way to go.
Kurde! Znowu byczki Fernando. Ja pierdykam. Jest tu coś? Dobra. Piątek na rodeo. W zniszczonej szopie.
Bembe got spooked and killed his buyer. Bicho must have followed him out. Paolo, the little maniac sabotaged one of Bembe's black market deals.
Kurde, same byczki.
He let the bulls loose as some kind of rodeo.
Repinga. He's going to get himself killed.
I won't let anything happen to him.
Dobra, druga miejscowa. Dobra, na pozycji.
Better watch myself here.
Kogo my tu mamy? O. Dzień dobry. Witam, jak tam zdrówko dzisiaj? Chyba nie dopisuję, co? No przykro mi, przykro mi. O, tutaj użyjemy super broni. Też nie, nie mam nabitej, ale... Piękna sprawa. Panie, gdzie pan pędzisz?
A hostage situation. Shit.
Dobra, tu jest jakiś Fernandez. To chyba od tych byczków Fernando, nie? Nie, ten też się rozstawia. A nie. Gdzie jest tą tarczu?
Czysto.
Oye, you. Little help.
No.
God, thank you. Listen, it wasn't us. It was Enrique. He was the one stealing Viviro. I think he's still inside.
Enrique, tak? Dobra, ja z nim pogadam już.
Oh God, don't kill me.
Nie, no spoko.
Easy. Just tell me. A crazy kid come through here. Talks a lot. Hair kind of like a pineapple.
Yeah, came in here waving a gun around. Told me I had to tell him where my buyer lives. Guy called Bembe.
Did you tell him?
See? And then the kid ran off.
Can you tell me where Bembe lives?
O nie.
<sighs> Nobody knows exactly where his place is, but it's in Cruz del Salvador, near the border. That's all I know. I swear. Please, just let me go.
Dobra, spoko, spoko. Nie, okej, okej.
Paolo, I know where to find Bembe.
Kurde, bęben z klamką.
Then that's where Bicho will be.
Exactly. Sit tight, Paolo.
Jak bęben zobaczy, że ten ananas wymachuje klamką, to będzie źle. Będzie źle, ludziki. Dobra. Mam nadzieję, że to biczo przeżyje, bo szkoda by było chłopa, nie? Niczemu nie jest winny. Do willi Bębena. Ale ten bęben to od razu mi się wydawał fatalny. No ale tak miało być to. Czarny charakter na tej części wyspy.
Heard about this. Looks like that's Bicho's truck. Bicho! Bicho!
Tak jest.
Blaine is like a dead chicken.
Bicho, what the fuck?
Get out of here, Danny. I'm gonna blow this cabron's head off.
No, you're not.
Oh, I'm not? You don't think I will? Huh?
Bicho, listen to me.
What?
You thought coming here was gonna fix it all.
Zrobi z niego bandytę.
But it's not going according to plan, is it?
What the fuck do you know, eh?
I know you're no killer. Look at you shaking. You're a frightened little rat. A pest, a parasite.
Kurde, strzeli.
Yes, you take and give nothing back.
Bicho, don't listen to him.
That's right, Bicho. Just a blood-sucking bug.
Whoa, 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 whoa.
Nie, nie.
You're not a bug, man. You're not Bicho. What's your real fucking name?
O nie.
You wanna fix something? Pull that trigger.
You need to shut the fuck up right now.
My name's Paz.
Yeah, yeah. Okay. You're Paz. Your name is Paz. You're not Bicho, man. You're not a bug. You're Paz. And I need you with us, okay?
Walnij mu w ryja chociaż.
Tough little chamaco.
You're a piece of shit.
At least I don't lie to my friends. Not that it matters, but I tried to get Paolo out. I really did.
I co? I rozeszło się po kościach?
Boom, boom, over here.
Kurde, rozeszło się po kościach. To za beka. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będą ofiary.
Hey, Paolo.
Danny, tell me Bicho's okay.
See, talked him out of doing something really stupid. He's a bit shook, but he's okay.
Oh, fuck. Thank God. And Bembe?
Still alive. Still a snake.
Shit. I was hoping you wouldn't say that.
There's always going to be a Bembe, Paolo, but there aren't many Bichos out there. When Bicho gets back, maybe tell him how you feel, yeah? He could use it right now.
I will. I promise. Thank you, Danny.
Danny, how is my patient?
Alive. Gracias. And I have another cool scar to show my friends.
You joke, Danny, but it's the scars in your head that worry me most. Look, it's not a good situation here. Talia has an infection and we're low on medication.
I'm sure Castillo has some to spare.
You and I think alike. Hit the three checkpoints along the road west of my clinic. Hurry, Danny. Talia's life depends on it.
Dobra. Chirurgiczna ewakuacja, operacja. Tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Bum bum jeszcze tutaj.
Who's a good dog, huh?
Na koniec zdobądź antybiotyki w następnym odcinku. Myślę, że jeszcze dzisiaj właśnie wieczorkiem wleci łapka, subskrybujcie, żeby nie przegapić. To już końcówka, wydaje mi się, że tego wątku z Maximas. No i napiszcie w komentarzu. A napiszcie bęben. Do następnego. Hej, hej, hej. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji kanału. Obok wyświetla się nowy film i cała seria odcinków. Natomiast jeśli podoba Wam się moja twórczość, możecie wesprzeć kanał na Patronite i na YouTubie klikając przycisk wesprzyj na ekranie lub poniżej. Wielkie dzięki i do zobaczenia.